TV, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić i pokazać, jak zrobić Facebook. Musicie wejść na jego stronę. Facebook.com. Jak widzimy Facebooka, to tak naprawdę to my już mamy nasz ten, bo już dużo, czekajcie, ja już jestem i aby się zarejestrować, musicie tutaj wpisać imię, nazwisko, adres e-mail, ponownie adres e-mail, nowe hasło, dzień, w którym się na przykład urodziliśmy, tam dajmy sobie coś stycznia. Nie, jakiś tam 1995. To już ktoś miał to 14 lat, nie? Jakby tak. Płeć wybrać i kliknąć rejestracja, to jest bardzo darmowe. No jest to w ogóle darmowe. <clears throat> Można również sobie pobrać Facebooka na telefon. Tak, tak. No więc dzięki za uwagę.